D jak dycha, siema. Siema, siema wszystkim. Już zaraz zaczynamy, dosłownie za moment. Dobra, bo ja sobie muszę tu mordeczki zobaczyć, czy będę widział G T A ładnie na streamku. Dobra, jest git. Muszę to ogarnąć od nowa, bo kurwa. Nie bez swój. Broni nie ma. Ile mamy kasy? Zero. Trzeba jakąś misję w ogóle zrobić. Trzeba jakąś misję pierdolnąć. Już bagiety gdzieś jadą. O, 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 ale zajebisty ten. Dawaj to, czarnuchu jebany. Wysiadać. Ty, no kurwa, gonią mnie, że jadę autem złodzieja, no. Nie wierzę. Dobra, musiałem sobie troszeczkę to przyciszyć i lecimy. Lecimy z tematem. Eee, włączmy mapę i udajmy się do punktu S. Do komisu pewnie. Dobra, najszybszy sposób na schowanie się przed pytami. No to się wjebać tutaj. O kurwa, co to jest? Nie, no ludzie, ludzie. <clears throat> Dobra, teraz już ogar. Bo gram jak jakaś cipa, naprawdę. Straszne. A nie, dobra, mam trzysta sześćdziesiąt sześć dolków.
Call me at the place tonight.
No chyba, że zrobić jakieś porachunki gangsterskie na ulicy.
I ain't got time for this. Oh, shit. Come on, move.
Dobra, zróbmy chociaż tą jedną misję.
Bitch.
O, ty psie jebany. Pa, jeszcze czarnuchy do mnie nadupcają skądś. Dobra, dawaj karawan, frajerze. No i polecimy sobie w
Man, fuck this shit.
to miejsce S. Czyli do Simona. Jedziemy do Simona. O, jak wygląda jak Mustang Shelby.
Mustang Shelby.
Man, sorry about that.
Sorry about that. Ja zawsze wolę tu od tyłu podjeżdżać. O kurwa, nie da się od tyłu podjechać. Zamknięte ma dzisiaj bramę. Co on odpierdala, te frajerzyno. Frajerzyno. Ale chyba jak będę stąd wyjeżdżał, to pojadę smarcikiem.
You're a racist.
What?
You don't like me because you think that I am an Arab.
What? No. What are you talking about? Something like that.
Excuse me.
Wait. I wait. I.
That boy.
I.
I am his mentor. I am so proud of you.
What do you mean, a mentor?
Don't worry about that.
Okay, so what you got for me?
James DeSanta. So, Mister Kenneth, where we at?
Dobra, dajcie jakieś fajne auto.
Financing?
The financing, it, it seems like a shitty deal.
Ah, because of the color of my skin, you think I am a scammer.
Because of the color of my skin, man.
No, no. Skin color's got nothing to do with it.
To wygląda jak takie Audi A sześć. Maybe A osiem. I tutaj standardowo zapierdalamy tak, żeby się nie rozjebać.
Hey, did you change your mind?
Dzwoni ta pyta.
When I discover that you betray me...
Frajerska chmura do mnie zadzwoniła.
There's nothing more true, more honest, more American than commercials.
No ale jedziemy, jedziemy.
I wish I could stop time so my wife looked like she did twenty years ago. Now she's a disgusting pig. Man, I hate middle age.
A, to jest ta misja, co po cichu trzeba.
Now you can stop time with Preservex. At funerals, they always say how wonderful the deceased look.
No to jest właśnie napęd na tył.
The secret is formaldehyde. It preserves the skin.
Yes, I'm still on my way there.
Dobra.
So a half calf mocha frappe, a soy half calf chai with goat milk and six sugars.
Musimy się tam dostać, okej.
I bodajże od tyłu się gdzieś wchodziło. Po samochodzie. Na ten balkon do góry. Gdzieś tutaj. Jest tam samochód. No, na samochód, zajebiście, dobra. Hop.
That's just because you have a massive gaper, bitch.
Hop.
Fucking homo, you're dead. Dead! He said I had a massive... Jimmy called me a bitch!
Jimmy nazwał mnie suką.
Tried to knife attack me? No one creeps on the J-Dog, my niggas.
Dobra. Już jesteśmy praktycznie na dole. Teraz klasyczna zawijka.
Thank you, coach.
Lol, że oni mnie nie widzieli. I co, ja teraz wyjadę autem, które... Beka, oni stoją w kuchni, a ja wyjadę autem. O kurwa! Już rozjebałem. Też mnie zajebie ten... O kurwa. Chuj mnie zajebie z salonu, Simon. Dobra, ale... O kurwa, już dzwoni do niego. Sprzedać się musi.
Hey, Simeon, I got the ride, man. I'm coming back.
Yeah, I'm coming, Simon.
Yeah, if you actually bring the repossession to me this time, I can have it back out on the street before the day is done.
I will be back. Yes. Simon jest Arabem. O kurwa, nie zadziałał mi caps lock.
That's a nine millimeter semi-automatic pushed against your skull.
<gasps> Bo tu jest chłop w aucie.
Uh, don't look around. You just keep driving where you're going.
Hey, come on, man. This was a repo job. Guy was behind on his fucking note.
Unlikely, considering my son just got the car. And looking at the way you're going about this, my guess, you're working a credit fraud.
Ulala, się tutaj porobiło teraz.
Credit fraud? Be serious, dude. I just worked the fucking repos.
Ukradłem auto z kolesiem.
I appreciate a kid who follows orders without taking responsibility. Yeah, maybe one day we'll have a beer, and I'll explain how the world really works. Who gives you the slip?
A car dealer, dog, by the name of Simeon Yetarian.
Yeah, of course, man.
So this businessman, he look legit to you?
Look, man, it's just between him and your fucking son.
Don't worry. Me and Mister Yetarian, we'll work this out.
That the place?
Yeah, this the place, man.
Whoa. Drive into it. Right through the fucking window. And fast. Or I'll put two rounds in the back.
Let's go.
Shitty situations, dog!
Franklin! What the fuck are you doing?
Mister Simeon, it's not exactly how it looks.
I always trump big for a job well done.
No i tak finalnie się rozjebało.
Get out of here, kid.
You motherfucker! See now, you...
Dawaj, kopa, kopa mu, kurwa. Tak jest. Amadi Ferrari. Ogłuszacz. Dobra, ile on jest, kurwa, tankiem jakimś ten chłop? Twardy jak jakiś, kurwa, Malphite. On ma jakąś broń w ogóle, ten biedak? Michael? Czy to taki jest wieśniak? Ma. No, Infinity. No zajebiście, że zabiłem jakąś babę na pasażera zamiast... Oh shit. A zdążył przeładować? Nie. No kurwa, już pyty mnie gonią. Dobra, zwijam się stąd. Odzyskuję swój samochód. I to jeszcze powiedzcie, że on jest... A, myślałem, że jest naprawiony. Dobra, to spierdalamy przed pytami. W takim wypadku. W takim wypadku i przypadku zdupcamy przed pytami, drodzy państwo. Pod prąd, ale mnie nie zobaczyli.
You got lucky, buddy.
O kurwa, jak ja zapomniałem, że to przecież nie jest ten.
You're really making my skin crawl. So, you join the party?
Darmowa broń, darmowy shotgun. To jest spoko, bo jak jeszcze ich nie ma dużo w okolicy, to można sobie przynajmniej broń pozbierać, nie? Tak jak teraz, patrzcie. Tutaj jadą sobie. Jadą sobie tu wieśniaki. I załóżmy pyk.
Ain't this a barrel of fun?
Dobra, pyk. Pyk. I pyk. X-em się schyla. I teraz uciekamy. Trzy gwiazdki. Największy pościg ever. Mam przebite koło już. No nie wierzę. Już mi przejebali koło. To grubo, grubo, grubo się tutaj dzieje. Nie wiem, czy mi się uda spierdolić. Już, już, już są ten. Yy, blokady.
No nie no, siedzą mi na ogonie, jak skurwysyn. Jestem w potrzasku dosłownie. Bo mam jeszcze rozjebaną oponę.
Fuck you, fucking fuck!
Kurwa, tak ładnie mi szło. Ale gówno. A było tak pięknie. No zajebiście, zabiły mnie psy, ale broń mi została, nie? Chyba że ją mam po prostu jakby na pozwolenie legalnie. Jak zabić dwie kurwy naraz? Oj. Tak właśnie się zabija. Dwie szmaciury naraz. I jeszcze zgarniemy sobie jeden radiowóz i uciekniemy.
Fuck off!
Też widzę, że im się tu za bardzo nie śpieszy.
Shit! Uh-huh! What? You got something to say?
I hate to do this.
Headshot, boom, headshot. Oj, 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 oj. Kogoś na czołówę zdzieliłem. Pierdalaj, dziwko, dawaj tą furę.
Give me, sweetheart.
Nie będę jakimś kurwa gratem jeździł. A ty takim autem się wozisz. Jeszcze sapiesz?
Get out the fucking way.
Jeszcze sapiesz? Dobra, zamknijmy sobie dach.
Oh!
Kurwa, jak tutaj jest ten, nadsterowny ten pojazd. Strasznie nadsterowny. Szczególnie przy ruszaniu bardziej.
Kurwa, jak mi wyjechał z podjazdu, z podporządkowanej, w ogóle nie patrzą ci ludzie. Oj, jak skasowane. To już by, kurczę... No właśnie, tak się bałem, że mam koło rozjebane. Pozdro sześćset na rejonie, że mam takim kurwa szotem jechać teraz. Dobra, dacie auto czy nie? Bo zabiję niewinnych, ucierpią niewinni.
Son, where's the party?
No i ucierpieli. No i niestety ucierpieli. No lubię takie headshoty z daleka, ale mi się to podoba.
Ain't this now?
Piękne headshoty. Jeszcze z pistoleciku taki one hit. O. Taki, taki on jest taki delikatny, taki pyk. O.
Come on!
Cium.
Kill me, I need something to talk to my shrink about.
Tak jakby dosłownie z tłumikiem to poszło. Dobra, pyty tam są. Zrobimy to delikatnie inaczej. Pojedziemy sobie tu na skróty. Mimo że to auto ledwo się toczy. Ojeju, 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 ojeju. Przejechałem króliczka. Przejechałem króliczka. Oj, oj, oj. Dobra, do samej góry jeszcze został kawałek.
Take it! Fuck all you fucking fucks!
Otoczyli mnie. <gasps> Ale jebli obok. O nie, Lambo. Znaczy no Lambo, to się nazywa jakoś inaczej chyba. Urus.
Shit, my damn pants!
Infernus, przepraszam bardzo. My fail. This is Infernus. O nie, zrobili blokadę, ale zawsze uderzajcie w tył samochodu, bo jest lżejszy niż przód. O Jezu, tragedia, tragedia.
Do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Arab Drift i spierdalamy. I to auto praktycznie lata w powietrzu. O nie, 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 wstawaj, wstawaj, błagam, błagam. Uciekniemy jeszcze. O, patrzcie, zgubili nas z zasięgu. No nie, helikopter nas teraz zobaczył. Ale jak ja już się wbiję w te pola, jak ja już się wbiję w te pola, to już nic mi nie zrobią. No, zajebista opona tu jest, konkretna. Szeroka opona. Dobra, ja jestem za tym, żeby gdzieś tutaj... O nie, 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 nie. No nie, wydupcaj z tym helikopterem. On mnie zobaczy znowu zaraz. A ja nie mogę nic innego zrobić niż, niż uciekać w dół przed nim. Dobra, straciłem zderzak. No nie, znowu mnie zobaczyli. Dlaczego ten samolot poleciał? A czy helikopter? Lol, miał mnie na muszce i uciekł. Piękny widok. I patrzcie, ile ich tam jest. Dobra, strzelamy jak do kaczek. No, przynajmniej dużo broni będę miał. Trzeba ćwiczyć skilla.
Dobra, bo to nie ma sensu z helikopterami, bo mnie oszczelają. Wjeżdżam w tych ludzi. Patrzcie, jak ich rozjadę, jak psy. No i po co zaczynacie? Po co zaczynacie z Pawłem? Kurwa, rozjebanym autem im uciekam tyle czasu. Cioty. No nie no, w życiu nie ucieknę. Cztery gwiazdki to już zaraz będzie wojsko. A jeszcze nie mam auta. Nie mam pojazdu. Samochód już mi ledwo jedzie.
You think you fucking scare me? Ah, take cover!
Jebane psy. Jebać policję!